Betard Drużynowe Mistrzostwa Polski, półfinał kobiet. Sofia Zrazhevska, P G E Hugon Academy serwuje. Magda Kamińska, Super Truskawki, odbiera best of five games zero zero. Hand out jeden zero.
Półfinał drużynowych Mistrzostw Polski Kobiet. Przy mikrofonie Adrian Fulneczek, a na korcie ciekawy pojedynek.
Not up. Hand out one all.
Sofia Zrazhevska i Magda Kamińska. Sofia w ostatnich miesiącach zdecydowanie najlepsza zawodniczka w naszym kraju. Ona, jak widać, też gra w okularach ochronnych, co oczywiście może nam sugerować, że nadal jest juniorką.
Down. Two one.
Szesnastolatka. Magda Kamińska nieco od niej starsza, a nawet dokładnie dwie dekady, dwadzieścia lat różnicy między jedną a drugą. Kamińska, cztery tytuły mistrzyni Polski na koncie. Dwa tygodnie temu, dokładnie na tym korcie, dołożyła jeszcze jeden srebrny medal Mistrzostw Polski, przegrywając z Kariną Tyma, a teraz musi trochę pobiegać wokół swojej młodszej rywalki.
Three one.
No, Zrazhevska jest e, zawodniczką z Ukrainy, która w naszym kraju pojawiła się koło roku temu. Współpracuje z Akademią Legii Warszawa i właśnie z Hugon Academy, w której barwach występuje w tym turnieju.
Four one.
Niedawno ogłosiła też, że będzie grała dla reprezentacji Polski.
Out. Hand out.
W squashu nie potrzeba do tego obywatelstwa danego kraju.
Two four.
Więc oczywiście wszyscy z tej decyzji bardzo się cieszyliśmy.
Stroke P G. Hand out five two.
Nasza reprezentacja zyskała bardzo dobre wzmocnienie i to wydaje się na wiele lat.
No i teraz poczekała, poczekała Zrazhevska
Six two.
i całkowicie zmyliła Kamińską. No w trudnej sytuacji są w tym meczu Truskawki. W trudnej sytuacji były już przed początkiem tego meczu, bo
Down. Hand out. Three six.
na pewno faworytkami było P G Hugon Academy. Natomiast jeśli jakiś mecz był takim do wygrania, to na pewno ten pierwszy, w którym przed chwilą Wiktoria Grodzka jednak pokonała Katarzynę Owcarz po najpierw obronieniu dwóch piłek meczowych.
Four six.
Wyślizgnął się tam ten mecz zespołowi z Wrocławia.
Out.
No i teraz, jeśli w tym meczu Kamińska nie pokona Zrażewskiej, no to będziemy już wiedzieć na pewno, że Truskawki zagrają o brązowy medal z drużyną z drugą z Wrocławia, czyli Atomówkami, a P G Hugon Academy zagra w finale.
Hand out. Seven four.
No ale Kamińska, która ze Zrażewską spotkała się w eliminacjach do finałów Mistrzostw Polski, tam przegrywając dosyć zdecydowanie.
Hand out. Five seven. Fault.
Ach, teraz nieczęsty błąd tak, tak doświadczonej zawodniczki.
Hand out. Eight five.
No jest teraz w dużo lepszej dyspozycji niż wtedy. Tak jak wspominałem, no zaledwie dwa tygodnie temu przecież grała w finale Mistrzostw Polski seniorek, więc ona wciąż pokazuje, że gdyby nie Karina Tyma, to ona mogłaby być nadal pierwszą rakietą polskiego squasha.
Down. Nine five.
No wśród tych rakiet z polskim obywatelstwem. Bo Sofia Zrazhevska, tak jak mówiłem, w turniejach kategorii A, czyli w tych turniejach najwyższej kategorii, była wręcz nie do zatrzymania. Ale świetny bounce, szybka reakcja. Wcześniej raczej takie delikatne piłki, a teraz w defensywie, ale jednak z takim lekkim przyciśnięciem, przyspieszeniem Zrazhevska.
Ten five. Game ball.
No i ta piłka była po prostu za dobra po długiej akcji, gdzie trochę też pobiegała Kamińska, chociaż na razie wygląda dobrze kondycyjnie.
Not up.
I teraz wysoki skrót, ale to wystarczyło.
Hand out, six ten game ball.
Mówię o tej kondycji Kamińskiej, bo ona w finale Mistrzostw Polski grała mocno przeziębiona tam. No nie miała ochoty zbyt długo i wiele biegać. Teraz zapewniała, że jest o wiele lepiej, że w tym meczu na pewno powalczy. Tak też się dzieje. Ale Zrazhevska widzimy bardzo mało błędów, a na końcu jeszcze trochę szczęścia.
eleven six.
Ale z uśmiechem przyjmuje to Magda Kamińska.
Game to P G. P G prowadzi jeden zero w gemach.
Co jednak nie zmienia tego, że to P G Hugon Academy prowadzi w tym meczu jeden do zera.
P G leads one game to love. Love all. Down. Hand out. One love.
Kamińska Zrazhevska, mecz, w którym Truskawki potrzebują zwycięstwa. Drugi bezpośredni pojedynek tych dwóch squashystek. Grały ze sobą w styczniu.
Two love.
Tam trzy do zera wygrała Zrazhevska. No i to wyraźnie do siedmiu, pięciu i do trzech.
Down.
No ale Kamińska przed tym meczem zapewniała, że tu będzie lepiej.
Hand out. One, two.
A że przynajmniej jest w dużo lepszej formie, żeby coś lepszego zagrać.
Dziękuję.
Więc widzimy ładne fair play.
Two all.
No dokładnie w ten narożnik wpadła ostatnia piłka w pierwszym secie. Pechowo przegrała go Kamińska. Przynajmniej tą ostatnią wymianę, no bo jednak e, przewaga Zrażewskiej była dosyć widoczna. Teraz niedokładnie, ale z dużym szacunkiem e, do siebie i jedna, i druga.
Three, two.
Jest bardzo ciasno przy forehandowej ścianie, aż stwierdziła, że może warto spróbować skończyć też wcześniej Kamińska.
Four two. Five two.
Truskawki miały drogę do półfinału raczej łatwą, wysoko rozstawione w tym turnieju. Natomiast Hugon Academy wczoraj w ostatnim, najpóźniejszym meczu do samego końca walczyły z S cztery S Squash for Silesia. Tam o wszystkim decydował mecz Toli Otrząsek i Julii Patałąg. Pięciosetowy, gdzie ostatecznie to Otrząsek oczywiście wygrała.
Six two.
I Hugon Academy widzieliśmy w półfinale, a być może jeśli ten mecz dalej będzie się rozwijał w tę stronę, to zapewne też w finale. Zrazhevska coraz pewniej na środku kortu.
Go.
Teraz dół.
Hand out. Three six.
No trochę otworzyła swoją grę Zrazhevska. Wydaje mi się, że e, czuła, że ma przewagę w tym meczu. Ale musi uważać, bo Kamińska
And up.
wciąż potrafi grać na wysokim poziomie. Nie wiem, czy na aż tak wysokim, żeby dzisiaj Zrażewskiej zaszkodzić, no ale cały czas przypominamy, że w drużynówce
Four six. Hand out. Seven four.
dzieją się zazwyczaj najdziwniejsze rzeczy. No ale tutaj nawet gdyby takie imponujące na pewno zwycięstwo odniosła Kamińska, no to zostaje jeszcze trzeci mecz, gdzie kolejnej niespodzianki potrzebowałyby truskawki. Ale poczekajmy teraz zmylona Zrazhevska.
Hand out. Five seven.
Musi znowu zyskać skupienie. Widzimy, że jeszcze bierze chwilę przed tym serwisem. Ale return nie jest najlepszy.
Ale zdziera tą piłkę ze ściany.
Hand out, eight five.
W dobrej pozycji do zaatakowania była Kamińska, no i zrobiła to naprawdę dobrze. Ale też świetnie w defensywie. Zawodniczka z Ukrainy grająca dla Polski. Jeszcze przed swoim debiutem,
Down. Hand out, six eight.
ale już po oficjalnej deklaracji. Natomiast Magda Kamińska, no, też wielokrotna reprezentantka Polski, która jednak nie otrzymała powołania na drużynowe Mistrzostwa Europy w tym roku.
Hand out, nine six.
Też był jeden z takich bodźców motywujących ją chyba do wznowienia treningów i zagrania jednak w indywidualnych mistrzostwach Polski, gdzie zdobyła srebrny medal. Teraz za wysoko Zrazhevska, ale za czytelnie Kamińska i potem zbyt, zbyt oportunistycznie.
Down. ten six, game ball.
Piłki setowe dla P G E. Bardzo dobrze porusza się po korcie Zrazhevska. Świetnie jest przy każdej piłce wcześniej z gotową rakietą, żeby jeszcze zaatakować.
eleven six, game to P G E. P G E leads two games to love.
I właśnie w ten sposób to ona powiększa swoje prowadzenie i w tym spotkaniu jest już dwa do zera.
P G E leads two games to love. Love all.
Drużyna P G E Hugon Academy potrzebuje już tylko nawet nie całego seta, dziesięciu małych punktów, żeby przypieczętować swój awans do drużynowych Mistrzostw Polski.
Down. One love.
Drużyna ze średnią wieku poniżej osiemnastu lat.
Two love.
Trzeba by to sprawdzić, ale ta P G E prawdopodobnie będzie najmłodszym w historii zespołem w finałach D M P.
Down. Three love.
Zespołem, który jeszcze w tym finale nie jest. Teraz lekki poślizg,
Hand out. One three.
ale chyba wszystko jest w porządku.
No let.
Wstrzymała rakietę Zrazhevska, ale pierwszy krok zrobiła w złym kierunku.
Two three.
Sędzia Tomasz Bolechała nie dał jej za to nawet leta. Teraz świetny skrót Kamińskiej i przyznaje, że piłka była podwójna, Zrazhevska.
Not up. Stop. Three all.
No lepiej to wygląda. Zawodniczka z Wrocławia. Świetny shot.
Four one. Left box.
Mówiłem o tych różnych etapach kariery i o tym, że Kamińska w zasadzie rozgrywała taki trochę pożegnalny sezon. Najpierw rok temu, kiedy z reprezentacją zdobyła brązowy medal Mistrzostw Europy drugiej dywizji. Zobaczymy, czy te Mistrzostwa Polski rzeczywiście były jej ostatnimi. No ale ona przez całą karierę była wyjątkowo ambitną i wyjątkowo niełatwo odpuszczającą cokolwiek zawodniczką.
Hand out. Four all.
Więc myślę, że tutaj niezależnie od wyników w całym meczu drużynowym i perspektyw na awans, na pewno jakaś cząstka Kamińskiej chciałaby pokazać. No i jej młodej rywalce, ale też wszystkim oglądającym to spotkanie.
Że może jeszcze rywalizować z najlepszymi. A w zasadzie to z najlepszą. Teraz łuk.
Five four.
Myślałem, że jeszcze odbije tą piłkę Kamińska.
Left box.
Natomiast Zrazhevska w takich momentach wydaje się, że ona jeszcze nie wrzuciła najwyższego biegu. Dopiero po kilku takich wymianach, gdzie zaczyna czuć przewagę Kamińskiej.
Not up.
Przyspiesza teraz jedna i druga na turbo przyspieszeniu. No ale wydaje mi się, że też w którymś momencie akcji, nie wiem, czy sędzia lub ktoś inny e, krzyknął not up, czyli że piłka była już podwójna.
Six four.
Odwróciła się Kamińska, trochę ją to wybiło z rytmu, szkoda. I teraz od razu z, od returnu presja na młodej zawodniczce z Ukrainy. No, jakoś jedna i druga odbiła tą piłkę.
Down. Pick up was good.
Zrazhevska wskazuje, że tamta jej cross był zagrany do niku, więc już tam powinna być przerwana akcja, ale sędzia niewzruszony.
Hand out. Five six. Hand out. Seven five.
No a później za łatwy serwis. No, chyba pierwsze oznaki takiego trochę głębszego i wolniejszego oddechu u Magdy Kamińskiej. Musiała w tych poprzednich akcjach pobiegać.
Down.
Teraz łatwy błąd, też tam przez chwilę trzymała się gdzieś za prawą nogę Kamińska.
Eight five.
Nie wiem, czy wszystko w porządku. No na pewno nie do końca w porządku jest wynik. Z perspektywy Super Truskawek oczywiście, no bo kibice P G Hugon Akademii mogą być zadowoleni. Jeszcze trzy małe punkty i ich juniorska drużyna awansuje do finału seniorskich Mistrzostw Polski drużynowych. Odsuwała się Kamińska, ale późno.
Yes, let.
Więc za mało na strołka.
Eight five left box.
Dlatego powtarzamy tą akcję.
Hand out. Six eight.
No, zła na siebie Zrazhevska, Kamińska ten crossowy skrót z tyłu kortu zagrała już trzeci czy czwarty raz w tym meczu. A później niedokładnie i widzimy, że czasami ta prosta, dokładna linia jest najlepszym rozwiązaniem.
Hand out. Nine six.
Ładnie przyspieszyła wolejem Kamińska.
Hand out. Seven nine.
Jeszcze walczy, jeszcze walczy w tym meczu. Niedokładnie. Przez chwilę była pod presją Kamińska, ale szybko z tego wyszła i teraz to ona ma okazję, ale trochę za dużo fantazji. A teraz delikatnie, ładnie i nie zdąży tej piłki Zrazhevska.
Down.
Bardzo dobra wymiana dla Kamińskiej.
Eight nine.
Musi uważać na serwis teraz Kamińska. Nie wiem, czy w tym zmęczeniu sobie przypomni, co się stało przy kolejnym, przy poprzednim serwisie, czyli od razu był atak do przodu kortu, teraz nie, ale też z problemami.
Hand out. Ten eight. Match ball.
Ten return odbił się w taki sposób, że już nie mogła wyciągnąć piłki Kamińska i piłki meczowe dla P G E. Jest szansa, żeby jedną obronić i zagrała idealnie Kamińska i musiała to zrobić idealnie, bo na jej plecach dosłownie
Hand out. Nine ten. Match ball.
czekała już Zrazhevska. Ale jeszcze jedna piłka meczowa dla P G E. Niedokładnie Zrazhevska, niedokładnie. Kamińska pewnie spróbuje zaatakować trochę mocniej. Stara się nie popełnić błędu, zawodniczka z Ukrainy czeka, teraz też nie zaatakowała. No i czy to czekanie nie będzie kosztowało jej punktu? Zła, zła Zrazhevska. Czyż to było
Ten all. Player to win by two points.
rozsądne, żeby zagrać bezpiecznie
Left box, please.
tą wymianę, no natomiast może nie aż tak bezpiecznie. dziesięć dziesięć. Teraz taki błąd krzyczy <laughs> dosłownie na to łączenie podłogi i ściany bocznej Kamińska.
Hand out. eleven ten. Match ball.
Piłka nie pomogła jej tutaj zbyt dobrym odbiciem i znowu piłka meczowa Zrazhevska. Okazja i koniec. P G E Hugon Academy, drużyna złożona z trzech juniorek ze Szczecina powiedzmy i z małą pomocą z Ukrainy awansuje do finału drużynowych Mistrzostw Polski.
twelve ten match to P G P G Hugon Academy Lee wins three games to love. eleven six, eleven six, twelve ten.
Za uwagę w tym meczu dziękuję Adrian Fulneczek. My usłyszymy się